Ta zabytkowa budowla znalazła się na liście najważniejszych projektów Ministerstwa Rozwoju Regionalnego i do Euro dwa tysiące dwanaście ma już być prawdziwą wizytówką miasta. Jak widzą wrocławski dworzec zarówno przyjezdni, jak i miejscowi, pytała Barbara Jaworska.
Porządki na wrocławskim dworcu głównym trwają cały dzień.
Możecie sprawdzać, gdziekolwiek jest bardzo czysty.
Zupełnie inne zdanie na ten temat mają podróżni.
Brudny, śmierdzący, no i zaniedbany.
Nie ma gdzie usiąść porządnie i po prostu, no, widziałem ładniejsze miejsca w życiu niż ten dworzec.
Ładny, ale bardzo ciemny. Ciemny, a najgorzej jak jest zachmurzenie, to już jest zupełnie ciemność.
Ale to wszystko ma się już niebawem zmienić.
dwadzieścia dwa i pół miliona euro.
Tyle kolej otrzyma z unijnej kasy, jednak na cały remont potrzeba będzie jeszcze dziesięć milionów euro i tę kwotę P K P będą musiały zdobyć same.
Pozostałe środki również będziemy czynili starania, żeby uzyskać ze sprzedaży nieruchomości.
Musimy szukać partnera, który by współfinansował jakby tą część komercyjną.
Czyli kina, galerie, restauracje, ale nie tylko o tym marzą podróżni.
Winda, nie tylko jedna, tylko taka obszerniejsza winda.
Czystszy powinien być. Czystszy i moim zdaniem bez tych kolców dla ptaków.
Nie z tymi płyteczkami, nie te ściany.